Siemka widzowie, dzisiaj na mój kanał wleci kolejny tutorial z keyboardu. Tym razem będzie to kolenda, a jaka kolenda już Wam mówię. To będzie kolenda Lulajże Jezuniu. Do tego będziemy potrzebowali tak. Tego klawisza. Nie, czekajcie. Tego klawisza, tego klawisza, tego klawisza, tego klawisza, tego klawisza i tego klawisza. Zaczynamy sobie od tego. Trzy razy ten. Potem wciskamy G i potem na zmianę dwa razy ten, potem ten. A. I teraz robimy tak. Znowu trzy razy. Ten, G, G, F, E, F, E, G, D, G, F, F, E. I na refren mamy tak. G, C, H, F, A, A, G, C. Czyli tak nam wychodzi całe. Czekajcie. To było na tyle. Piszcie, czy chcecie kolejne tutoriale na keyboardzie. Do zobaczynka, pa pa!